Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. No i lecimy za ciosem, nie? E, pochwaliłem się e, otwieraniem e, kulek u Dresika, no to teraz pora na e, FireAnta, mróweczki konto. Zobaczcie, wielka chwila, e, odpalamy ostatni poziom totemu. E, tutaj, e, nie wiem, no z sześć pewno poziomów, e, od stu dwudziestu do stu trzydziestu zrobiłem za szmaragdy, ale mam jeden totem full zrobiony, reszty totemów brak na koncie. E, dla jednych byłoby to przekleństwo, bo ludzie chcą mieć dużo totemów. Ja uważam, że to jest mega petarda. E, lepiej jest mieć jeden porządny totem niż pięć byle jakich. E, no i co mogę powiedzieć? No ta kompozycja, ten totem, on robi takie czary, że oj, oj, oj. Uwielbiam go. On potrafi nawet wodę pokonać, tylko trzeba go odpowiednio nastakować później. Pach i cała drużyna przeciwna pada. tysiąc osiemset kulek na stanie. I co? I lecimy. No, dzisiaj szczęśliwy dzień, dwa totemy już wpadły, no to lecimy z trzecim, nie? A co tam? Już skończyłem jeden totem, to może rzucą następny. E, e, jeszcze <laughs> wam pokażę taką ciekawostkę. Z racji tego, że tych totemów a, e, nie wydawałem e, żadnych tych, tych surowców, to zobaczcie, ile mam srebrnych trofeów. Czarne, te brązowe to to jest tam licho, to tam nie, nieważne, to się szybko zbiera i, i ten. I jak coś, to przerobię e, te srebrne, bo tych srebrnych nie trzeba aż tyle, żeby zrobić cały totem. Więc w momencie praktycznie jakby mi rzuciło totem, to mogę go rozwinąć do poziomu, co będzie trzeba złotych blaszek. No dobra, no to trzy, dwa, jeden, zaczynamy, lecimy e, z dniem Dresika. Czytałem wasze komentarze, wiedziałem, że was e, zelektryzuję. No ja nie przypuszczałem w ogóle, zakładałem, że nagram filmik, pokażę, jak to Dresik jest, e, nie ma szczęścia, gra jest głupia i w ogóle się zawzięła, uwzięła i tak dalej. No i że szansa, prawdopodobieństwo wygra- trafienia jest tak niskie, że oj, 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 szkoda w ogóle tym kręcić tymi kulkami. No ale widzieliście, no dostałem dwa totemy, no i cały mój misterny plan wylądował. Cóż można powiedzieć, no nie mogę narzekać, no bo powiedzmy totem, no <laughs> no co ja mogę, mogę powiedzieć dzisiaj? Dzisiaj jest jakiś dzień Dresika, nie? Potrzymajcie mi piwo, dwie minuty, piętnaście sekund, kolejny totem. Otworzyłem dwieście kulek, nie?
Totem e, Ducha Światła. No i co mogę wam powiedzieć? No i mogę wam powiedzieć od razu, że całe e, opowieści Dresika są guzik warte, bo ten totem się nie rozwija za tamte blaszki, tylko za inne. E, ale montujemy, no. Ja się cieszę. Dlaczego się cieszę? Bo używam, e, z, ze światłem używam tego. E, Solarisa z Fire'em używam, także tutaj ja wam powiem tak. E, jeszcze zanim zacznę dalej otwierać kulki. Ja te wszystkie poziomy tutaj robię za szmaragdy. Kiedyś już na ten temat się uzewnętrzniałem, ale jeżeli weźmiecie pod uwagę, że powiedzmy szmaragdowo, o może tak, macie tu przelicznik prosty. O, się chyba tam w miarę utrzymuje. Powiedzmy, że tyle samo e, blaszek, e, co szmaragdów, nie? Tu jest trochę więcej e, szmaragdów co blaszek. No, powiedzmy, że porównywalnie. No. Tutaj jest o dwa więcej, czyli tam powiedzmy dziesięć procent, tak? Tutaj z kolei jest mniej szmaragdów niż blaszek potrzebnych. No i tak jak sobie idziecie po kolei, ja sobie tak zrobię, nie wiem, ze cztery tysiące, tak żeby mi trochę zostało jeszcze szmaragdów na dzisiaj. Dobra, czterdziesty poziom jest. Ok. No i teraz zobaczcie, no macie tam powiedzmy te dziesięć, e, no, no nie chcę, przyjmijmy dla równo, dla równego rachunku, nie? Czyli trzy tysiące tych blaszek to jest, e, no niech nawet jest pięć tysięcy szmaragdów, nie? Czyli tych trofeów trzy tysiące to jest pięć tysięcy szmaragdów. I teraz za trzy tysiące tych trofeów możecie sobie w sklepie tutaj kupić e, kulkę handlarz. Tą kulkę Dar Dominionu, który wam pomaga podbić z plus cztery na plus pięć. Z plus cztery, no nie mam żadnej postaci na plus cztery, e, ale wierzcie mi, że rozwinięcie, załóżmy tam Amiry z plus cztery, czy tam Polarisa e, na Red jest dużo, dużo więcej warte. O, tutaj macie jarmark rzadkości, powiedzmy Amira. Same dwa itemy to kosztują osiem tysięcy, a to jest plus dwa. To jest, nie wiem, ten item e, jesteście w stanie przerobić na powiedzmy, nie wiem, tam coś w granicach czterdziestu tysięcy szmaragdów, nie? To, to jest mniej więcej tyle warte, jak zamontujecie na pustą postać e, e, plus cztery. Więc tutaj inwestujecie blaszek trzy tysiące, e, a to jest powiedzmy równowartość tyle, co tam, nie wiem, pięć tysięcy szmaragdów.
pięć tysięcy szmaragdów jest dużo łatwiej, szybciej i prościej wyfarmić niż trzy tysiące tych, tych, a jak już wyfarmicie trzy tysiące tych yy, yy, blaszek, to je po prostu przeróbcie na dar domino. Jeżeli już macie wszystkie postacie zrobione, no to powiedzmy wtedy możecie się zastanawiać, czy to ma sens. Jak już nie potrzebujecie tego plus cztery rozwijać dalej postaci, albo macie tyle tych innych elementów. Ja na chwilę obecną jeszcze długo będę używał tej kulki, bo zawsze wychodzą nowe postacie, coś trzeba robić, e, więc tak wam proponuję. E, lecimy. E, słowo się rzekło, tysiąc osiemset kulek było tam na początku, tysiąc osiemset osiemdziesiąt. Możemy otworzyć tysiąc, tak jak u Dresika, żeby tutaj za długo filmik nie trwał i żeby za bardzo was nie denerwować, jakby mi tu jeszcze trzy następne totemy poleciały, nie? E, a tak poważnie to może zostawię sobie tam te dziewięćset kulek na jakiś event. Raczej się nie spotyka eventów, żeby trzeba było tysiąc tych kulek otworzyć. Z reguły najwięcej to jest tam czterysta pięćdziesiąt chyba potrzeba było. Ale ostatnimi czasy rzadko te eventy wyskakują. Tak samo e, rzadko są te eventy na podbijanie e, skórek e, bohaterów, żeby tam ileś razy podbić, tam nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt. Kiedyś to częściej leciało. Teraz jak chomikuję te skórki, to kurczę, mam ochotę je wydać, bo mam wrażenie, że za rzadko są te eventy z tymi skórkami. E, Jeżeli chodzi o wydawanie artefaktów, e, tych mm, podbijanie ilość tam, nie wiem, dwieście artefaktów, to to jest raczej, to jest tak statystycznie chyba raz w miesiącu. Więc jak sobie tam chomikujecie i magazynujecie, no to później to można jakoś wykorzystać. No, jak widzicie, jak nie traficie po dwustu pierwszych kulkach, to już później to jeden wielki próżny trud. No ale ciśniemy, no bo coś trzeba ten, wiecie, żeby nie było, że dwieście kulek otworzyłem i już mam totem, nie? I ktoś sobie pomyśli, że co, totem to wypada co dwieście kulek. No. Jest to, widzicie, no, kulek można otwierać i otwierać. Szansa, że coś wypadnie, jest niska. No ale jak widzicie, no da się wyfarmić, no. Nie, nie wiem, co mam powiedzieć, ale trafiłem dwa totemy światła i jeden wody. No wody to był powiedzmy pewne, że jak będzie totem, no to on był tam jakby na koncie ten. Wiadomo, jakiego żywiołu wypadnie. Tutaj, jeżeli chodzi o mnie, to powiem wam, że w sumie to mi już bez różnicy jest, jaki totem wypadnie, bo jaki by nie był jednej gwiazdki, to to jest i tak guzik warte, także dobra, jeszcze te dziesięć otworzę, żeby osiemset osiemdziesiąt zostało, żeby równy tysiąc był wydany. Pies się tam dobija do drzwi. Niestety nie będzie widział tej wygranej pięknej.
Ciach, ciach. No jeszcze trzy razy, dwa razy. Raz. I tadam. No niestety, tylko jeden totem. No czy niestety, albo stety. Chodź pies, już, już. Ty to jesteś mistrzem do nagrywania. Kiedyś chyba będziesz musiała dać głos, żeby cię tutaj ten... Już wychodzisz? A, no to szybko. Krótki dzisiaj był filmik. No to śmigaj. Przyszła sprawdzić, czy jestem. Poszła. No dobra, widzicie. Żeby było śmieszniej, żeby było jeszcze bardziej... E... <laughs> no nie wiem, jak to nazwać. Denerwująco. No, no nie chciałbym, żebyście do tego w ten sposób podchodzili. Ale wierzcie mi, no jakby mi tak te totemy latały, co otwieram paczkę, to mi wyskakują, to miałbym ich naprawdę trochę już, nie? Ja z reguły jak te kulki otwieram, to dopiero jak ich mam tysiąc. Albo jak jest jakiś event, no ale no. Widzieliście, no teraz ten, teraz e, mogę jedyne co to zrobić, to mogę jeszcze wam pokazać tutaj części tych, tych, tych. Coś tam powypadało, czy coś się będzie dało zrobić. No, no zobaczcie, no tego tak mało leci, że naprawdę, no jak krew z nosa, nie? Te części wypadają. By, no, tysiąc kulek otwarte i zobaczcie, ani tutaj, kurczę, na dnie nie ma tych y, surowców, nie? Mm. Nic się nie uda podbić. No. Nawet takie nędzne po-, poziomy jak trzy gwiazdki. Nic tutaj nie idzie tego pod, podciągnąć. No ale no. Tu jest jakiś... E, ha, ha, ha. I co to jest? Tank to jest, tak? No dobra, to niech będzie tankowi damy. A, ty czekaj, a ten ma... O Jezus, jeszcze wydałem mu te surowce. No dobra, to spaściłem. Myślałem, że on już ma zrobione. No dobra, no to nie będę się już tutaj denerwował bardziej. Jak widzicie, itemy w... Idę w pierwszą kompozycję, później super tytany, a później tanki rozwijam. I, i później cała reszta jest. Nie? Tam nie wiem, co one robią, ale są. No teraz jak mam totem światła, no to może coś tam zainwestuję w tego tanka od światła, żeby na dwa totemy iść, tak? No ale widzicie, no totem z jedną gwiazdką, no to, to co to zrobi za różnicę? No tyle tylko, że w, tą zdolność supernową zrobi, no. I teoretycznie wtedy nikt nie może zginąć, tak? W czasie, e, w tym czasie sojuszników tytanów nie może spaść poniżej jeden. Czyli teoretycznie jak się ta nowa odpali, no to mi nikt nie zabije żadnego tytana, no. No jest to jakaś tam, powiedzmy, chwilowa nieśmiertelność, może w jakimś tam odpowiednim e, kompozycji odpowiednim, no, się przyda, nie? E, jakiś taki timing się zdarzy. Pytanie, czy za Ignisa, czy za Wulkana.
No to jeszcze pewno długo ten Rigiel nie będzie gotowy, żeby tam się z nimi mierzyć. Sam fakt, że jak macie totem, to tutaj statystyki atak, to jest, dodaje statystyki do wszystkich tytanów ognia, czyli wszystkie tytany tej, tej formacji mają dodatkowy taki atak bazowo. Plus jeszcze jest do tego ten totem, znaczy ten płomień, ten taki wirek ogień, nie? I tutaj macie, tu macie dwanaście tysięcy, nie? Dodatkowy atak będzie dostawał Rigiel na przykład, a, a wulkan będzie dostawał trzysta tysięcy. <laughs> No i dlatego długo jeszcze ten wulkan będzie lepszy prawdopodobnie rozwiązaniem od Rigiela, ale no, no, gra jest na długi czas, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Także tak, dzisiejszy dzień zamykam z e, e, totemem e, światła, totemem wody i jeszcze jednym totemem światła. Otwierałem paczek, znaczy tych kulek około po tysiąc na każdym koncie. E, no. Powiem wam tak, petarda, nie? E, jeszcze takiego dropu nie miałem, a życzę wam, żeby wam jeszcze więcej poleciało. Trzymajcie się ciepło. Dorzucę ten filmik jeszcze do dzisiejszego z jakąś tam kropeczką, żeby, żeby był komplet. No. Hej.